Takie widoki zapierają dech w piersiach. Wieża zbudowana jest z drewna modrzewiowego, ma 15 metrów i 3 tarasy widokowe.
Jesteśmy na Czerniawskiej Kopie, w miejscu, gdzie dawno temu stała wieża widokowa i wpadliśmy na taki pomysł, że my w tym samym miejscu wybudujemy wieżę, która będzie cieszyła naszych turystów i pokaże im nowe szlaki. Szlaki, które do tej pory były mało użytkowane, mniej znane, bo większość ludzi idzie na Halę Izerską, na Stóg Izerski, ale tutaj w okolicach Czerniawy mało kto wędrował. No i rzeczywiście udało się. Bardzo wielu turystów teraz wybiera wieżę jako swój punkt docelowy.
Co z niej zobaczymy?
W tej chwili właśnie w chmurach się chowa nam Stóg Izerski. Zobaczymy Smreka. Z tamtej strony, gdybyśmy weszli troszkę wyżej, zobaczymy Citał. Zobaczymy okolice Bolesławca. Miejsce, gdzie widać trzy państwa, wspaniałe widoki.
Jak długo tutaj szliście?
Naprawdę. A jakieś 40 minut, wydaje mi się, bo szliśmy tam z dołu obok restauracji, tam jest taki mały parking i stamtąd do góry szlakiem czarno-niebieskim.
Wieża robi wrażenie?
Tak, no największe wrażenie zrobi, jak tam się wejdzie i no, spojrzy i porobi trochę zdjęć.
I się popatrzy z góry, bo są ładne widoki.
Dokładnie.
Wieża, podobnie jak ścieżka przyrodnicza, powstała dzięki dofinansowaniu z programu współpracy Interreg Polska-Saksonia 2014-2020.